Wy wiecie, że ja tego nie nagrywałem w ogóle? Ale w sumie to nic się nie wydarzyło. Kurde, nie, zabiłem typa jak Dakutas. No nic, pokażę, ile graczy zostało. 6 właściwie. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że nie nagrywałem tego. Jest koleś. Jestem na jego plecach, to jest pozytywne. Nie widzę go. Dobra, niech idzie przodem. Wiem, że snajpa zabija na hita. Kurwa. Dobra. To był ten niezły, patrzcie, on się w ogóle odwrócił do tyłu, żeby sprawdzić. Ale się zmniejszył teren. Nie chcę tego, chcę twoje wyposażenie, kolego. Nie takie wyposażenie, nie chcę twojej broni. O, jest dobra. Rewolwer by się nadał. Gogle jak najbardziej. Narzędzia nie, pistolet nie. Stanagi tak, bo myśmy wzięli. O, te stanagi. Nie, to nie, to. Dobra, tego nie bierzemy. O. Mogę się poleczyć. Fuck, ale my mamy daleko do tej strefy. Na południe. Czemu to się nagle takie małe zrobiło? Jestem tu dopiero. O kurde. Jak to kilometr mam do przebiegnięcia, wiecie? Ło, i strefa bombowania jeszcze za plecami.
Tu jestem, biegnę na południe. No na pewno nie zdążę w te 60 sekund dobiec. Ja mam dużo apteczek, mogę się leczyć po drodze. Tylko też biegnę. You are back in the zone? What? Czemu? Nie czaję. Mhm. Coś się zdupczyło, kurde, to kółko się za bardzo chyba pomniejszyło, powiem wam. Muszę zapierdalać tutaj. Muszę tak lecieć na pałę, ja mam fajną snajperkę, nie po to ją mam, żeby tutaj, kurde, raszować, tak. Zaraz okaże, że mnie ktoś ściągnie, bo będzie z boku. Staram się patrzeć wszędzie, ale... Dobra, muszę się poleczyć. Za często się nie mogę leczyć. O, jest, dobra, jest strefa. Dobra. Jestem. Czołgamy się. I rozglądamy. Ilu nas zostało? Całkiem sporo. Moja postać stęka trochę, wiecie? Nie podoba mi się to.
Jestem gdzieś tu. Mhm. Nie no, jebnie mi ktoś zaraz strzała w plecy. Ale nic, idę dalej, no co kurde się nie będę ten... Co się mam zestrać ze strachu, draskę mam mieć. Dobra, jestem z powrotem w strefie. Tylko ta strefa jest jakaś kurde dziwna. Muszę iść na szczyt górki, no bo jestem snajperem przecież. Snajperzy siedzą na szczytach górek. No nie. Ups. Ups. Okrążmy ich trochę. Było stamtąd słychać strzały, to my pójdziemy sobie od tyłu. Czyli od północy, bo tu raczej wszyscy będą na południe szli później.
Kurde, jak mu cień widać w ogóle. Jak ktoś tu będzie szedł, to będzie jego wielki cień na tej górze po przeciwnej stronie. Gin już są, bo muszę za 10 minut wychodzić i chciałem zobaczyć do końca rundę. No to stary, to albo na YouTubie będziesz musiał dokończyć, albo w ciągu 10 minut to się skończy. No raczej. Nikt za nami nie idzie, musiałem sprawdzić. Dobra, jest. Kurwa. Co ja miałem za zeroing ustawiony i w co ja strzelałem w ogóle? Gdzieś tu będzie, ile to jest. A, bo tu nie mam odległości, dobra. Jest tam. Dobra, dostałem, ale tylko raz. To nie był ten sam, wiecie, tamten był inny trochę. Niepokoi mnie to trochę. To jest kamień. Gdzie on był bliżej, trzeba było w ziemię strzelać pod nim. Koleś mi z M4 trafił. Gdybym miał snajpę, to bym już nie żył. Na szczęście to ja mam snajpę, nie on. I tyle w temacie.
Ten koleś w czarnym ma mnie ładnie wystawionego teraz na tej polanie i mogą mnie zabić. Ciekaw, czy oni byli razem, czy oni się nie widzieli, że siedzą obok siebie. Sprawdzaj plecy są. Powiem wam szczerze, że ja tak strzelałem, że jakbym miał plecy, to już by mnie zabili chyba. Dobra, 4 graczy. Nie wiem, czy powinienem się przesuwać. Ale wydaje mi się, że lepiej mieć cela na cokolwiek niż tak siedzieć, tylko że ja gówno widzę w tej trawie. Poczekamy, aż nam się kółko zmniejszy, wiecie? O, co to przed nami jest? A nie, to trawa się... Nic, czekamy tutaj. No, trzymaj się, bakłażan szerokości. Nie da się użyć apteczki, ludzie. Gówno widzę w tym trawiu. Ja też nic nie widzę. To mnie trochę niepokoi, wiecie, tu jest najwyższy punkt w tym miejscu. Właściwie moglibyśmy się tam przeczołgać. Patrząc oczywiście na okolice. Ale już głowy nie podnoszę. Jeszcze mi ktoś urwie. Widzicie to, gdzie jest ten punkt? Tutaj. Na przycięciu tych kresek dwóch. Troszeczkę do niego mamy, ale z tego punktu możemy coś więcej zdziałać niż tu, bo tu to nic nie trafimy kompletnie.
I zaraz się okaże, że ktoś leży obok nas. To tak często w Battle Royale jest, że nagle się kurde obracacie, a stoicie plecami do typa. I się nie widzicie. Kurde! Nie da się użyć apteczki, nie da się zrobić full HP. Przestańcie mnie denerwować. To nie jest Battlefield, że się leczymy apteczką do 100%. Dobra, jeszcze nam kawałek został do tego punktu. Dokładnie, gówno widzę w tym trawie, dobrze ktoś powiedział. Słyszę jakieś kaszlenie, nie wiem, czy to moje, czy ktoś kaszle. Ile nas jeszcze zostało? Kurde, czterech w takim miejscu. Aż się dziwię, że jeszcze nie poginęliśmy. Wiecie co, nie wiem, czy broni nie zmienić. Coś strzelają, ale gdzie i co, to nie mam pojęcia. Żebym się podniósł na chwilę.
5 minut jeszcze zostało tej rundy. A na mapie ciągle 4 graczy. Zmieniam broń, wiecie, bo to jest... O kurwa, jeszcze się zmniejszyło? Chyba, że... Sam nie wiem. Widzicie, że mam granat? Poszedł. Nikogo nie zabił. Dobra. Gdzie się 4 typów schowało? Przecież my tu mamy, kurde, 5 krzaków dookoła.
Nic, ja jestem w kółku. Pierdolę, nie wychodzę z niego. 30 sekund. Dlaczego? Bo nie rozumiem. Jest. Tam był koleś na dole. Nie wiem, co się dzieje, jak nie ma tego czasu. Tu gdzieś biegł, ale nie wiem, czy zginął, czy nie. Rasta jeszcze został. Kurwa, z pleców! Jak z pleców?
Fick dich, du Fucker, Junge.
Jak z pleców mógł podejść? Przecież tam już był koniec mapy. Kurde, no zrobił mnie. Fuck, na sam koniec, już prawie było. Prawie było. Nie. Nie wygrałem. Fuck. Dobra, 3 minutki, 5 minutes break i zobaczymy, co po przerwie. Masakra jakaś.